Cześć, pokażę Wam dziś, jak zbudować ładny domek w Minecraft. Po pierwsze, musimy znaleźć odpowiednie miejsce. Co mam na myśli, mówiąc odpowiednie miejsce? Jest to teren, gdzie wszędzie jest blisko. Jak widzimy, tutaj mamy dżunglę, tutaj już las, równiny, a tam pustynię. Tam gdzieś pewnie są góry. I mamy krowy, więc będziemy mieli dostatek jedzenia i już na samym początku gry nie zginiemy. Po drugie, jeśli znaleź- znaleźliśmy miejsce, które nam pasuje, wyrównajmy teren i oczyśćmy go z wszelkiej trawy i kwiatów, abyśmy mogli swobodnie zbudować swój dom. I krok trzeci. Kiedy wyrównaliśmy teren i jest on gotowy do budowy, zapewnijmy sobie dostęp do surowców. Uzbierajmy ich na tyle dużo, abyśmy w środku budowy nie musieli iść ścinać drewno. O wiele lepiej się buduje w jednym ciągu, niż przerywa po to, żeby iść pozbierać drewno. Nie budujmy domków raczej z kobla, ponieważ nie robią one wielkiego efektu i po prostu nie są ładne. Ustawmy sobie gdzieś z boku crafting oraz piec, tak aby nie przeszkadzały nam one w budowie i, mieli, i, be, i żebyśmy mieli do nich szybki dostęp. Zapewne obmyśliliście już, jak chcecie, żeby wyglądał wasz dom. Macie gdzieś plan lub po prostu będziecie budować z głowy. Więc teraz wam powiem, czego nie robić i jak nie budować. Teraz powiem co nieco o tym, jak zbudować ścianę. Jeśli chcemy, aby domek był symetryczny, zbudujemy, zbudujmy ścianę o długości nieparzystej. Ta ściana ma odległość jedenastu kratek. Więc na przykład, kiedy w środku domku, zaraz przy wejściu, ym, będziemy chcieli postawić tabliczkę, na przykład z napisem Witaj, będziesz mógł łatwo odmierzyć środek. Będzie to po prostu ładnie wyglądało. Jeśli na przykład by było dwanaście kratek, no to nie walniemy tabliczki w przysłowiowym środku, bo nie będzie to wyglądać ładnie. Zobaczmy, tu jest pięć kratek z lewej strony, a tu jest sześć. Jeśli ubijemy ten klocek, jest już równo. Więc budujmy ściany mm, z klocków, które nie mają parzystą liczbę. Może to być jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, jedenaście, trzynaście, piętnaście, siedemnaście i tak dalej. Na początku zbudujmy go sobie takiego, jaki on będzie miał wyglądać. Ja akurat zbuduję mały domek, a potem wszystko omówię. Więc na początku zbudujmy sobie pierwszy klocek od ziemi, aby wiedzieć, jak to będzie wyglądać. Nie budujmy od razu pionowych słupów w górę, dlatego że to po prostu będzie wyglądać, nie że będzie wyglądać, bo jak już zbudujemy, to zbudujemy, lecz po prostu możemy zapomnieć, jak dom będzie wy- wyglądać, lub nawet kiedyś miałem takiego faila, że po skończonej budowie okazało się, że domek jest całkowicie źle zbudowany. Zaraz przejdziemy do następnego punktu. Teraz kolejny krok, to już chyba jak każdy widzi, zbudujmy sobie szkielet naszego przyszłego domku. Tutaj jest akurat mało miejsca, więc nie będziemy kombinować i zrobimy po prostu tak. Co to jest szkielet? Szkielet, szkielet to jest to, co właśnie teraz widzicie. Mianowicie, to jest tak, jakbyśmy na przykład, nie wiem, rysowali twarz, przepraszam, człowieka. Na razie rysujemy tylko jakby kształty, jak on będzie miał wyglądać w przyszłości. Nie robimy szczegółów, lecz po prostu szkielet. I już przechodzimy do następnego kroku. Już wam wyjaśniam następny krok, mianowicie narożniki. Bardzo ładnie będzie wyglądało, kiedy narożnik zrobimy na przykład z drewna brzozowego. Wygląda to o wiele bardziej estetycznie i ładnie i zachęca po prostu gości do wejścia do tego domku. O, chyba że jesteśmy na single playerze. Od razu mówię, że jeśli gram na multi, nie opłaca się robić wielkich budowli, ponieważ i tak zaraz ktoś przyjdzie i nam rozwali. To już jest standard. Okej. Narożniki zrobione. Jedziemy. Kolejny krok. Przecież musimy powstawiać szyby. Już wam mówię. Nie będziemy od razu tak wstawiać szyb, bo będzie to po prostu szklarnia.
Już wam mówię, co zrobimy. Ładnie będzie pasowało drewno dębowe do takiego charakteru domku. Robimy coś w tym stylu, żeby okna nie były za duże. Możemy zrobić tu od góry, jednak wtedy okno po prostu będzie małe, więc zrobię tylko takie obramówki. Tutaj z tyłu możemy zrobić nawet dwie lub nawet trzy kratki. Ja tu zrobię dwie, bo wtedy okno będzie za małe. Jeszcze tylko, no może potem wstawię i już mówię. Tutaj będzie okno i nie, nie mamy po prostu jak wstawić tego. W takie miejsca nie wstawiamy desek lub jakiegoś innego budulca. Nie mówię nikomu, jak ma zbudować domek, lecz proponuję pomysł, żeby on wyglądał ładnie. Jedziemy do następnego. I teraz przed nami trudna decyzja. Co zastosować? Szkło czy zwykłe szyby? Decyzję pozostawiam dla Was. Jeśli zastosujemy szyby, będzie to bardziej oszczędne i po prostu będzie sprawiało wrażenie, że jest więcej miejsca w domku. Jeśli zastosujemy szkło, też nie wygląda to najgorzej. Ja bardziej preferuję szyby. Jednak wybór, tak jak mówiłem, pozosta- pozostawiam dla Was. Okej, nasz domek powoli nabiera wyglądu. Zanim zrobimy podłogę i udekorujemy wnętrze, trzeba zrobić dach. Już Wam wyjaśniam. Bierzemy schodki, akurat w tym wypadku będą ładnie pasować świerkowe, i obtaczamy cały domek wzdłuż dookoła. Tak, na razie na jedną kratkę. Potem będziemy budować wyżej. Widzimy się, kiedy skończę dach. Jednak po zrobieniu drugiej kratki wyżej, może nie wam, ale nasuwa się problem, wy pewnie budujecie inny domek lub taki jak ja. Mianowicie, jeśli zbudowaliśmy podobny do mnie i obtoczyliśmy go, tutaj zostaje wolna kratka. Rozwiązanie nie jest banalne. Aby wyglądało to estetycznie i żeby tu po prostu nie wsadzać całego klocka, bo to będzie wyglądać dziwnie. Zresztą ten domek już i tak wygląda dziwnie.
Stawiamy półpłytki. I wtedy nic strasznego się nie dzieje. I no, wygląda całkiem spoko. Okej. Może z zewnątrz wygląda całkiem przyzwoicie, więc zajmiemy się wnętrzem. Tutaj będziemy robić jakiegoś specjalnego sufitu. Mianowicie ta dziura tutaj daje trochę źle. Możemy ją po prostu załatać i taki sufit zostawić. Teraz zbudujmy podłogę. Od razu wam mówię, że do takiego charakteru domku pięknie pasuje drewno brzozowe. Lub pozostawiam po prostu wybór dla was. Podaję tylko taki przykład. Ale jeśli mamy zmieszane tu deski, tu drewno, tu brzozowe deski, będzie nas na pewno pasować brzozowe. Ale tak jak mówię, wybór pozostawiam dla was. To jest tylko poradnik, jak powinien wyglądać domek, żeby nie, wy nie wyglądał jak szałas z drabinkami. Okej, podłogę mamy zrobioną. Czym teraz się zająć? Jeszcze nie umeblowaniem, ponieważ tu trochę i dziwnie wygląda. Wchodzimy i tu jest tylko taka ściana z tego, z drewna. Tutaj możemy bardzo ładnie, przepraszam, nie to, nie to drewno, zastosować tak. Nie chodzi o to, żeby klocki były postawione tak, lecz tak, wtedy gdy wchodzimy, jest po prostu fajne wrażenie. O wiele lepiej. Możemy też użyć brzozowego lub dowolnego innego drewna. No i oczywiście, jakby tu zapomnieć, stawiamy drzwi. Tutaj żelazne nie będą pasować, więc dajmy po prostu drewniane. I jedziemy tele, dalej. Zajmijmy się umeblowaniem. Okej. Ale przecież opcji umeblowania są miliardy. Nie chcę wam nic nasuwać, lecz tylko zaproponuję. Bierzemy podstawowe rzeczy. Skrzynkę, crafting, piec. Kowadło może nie, bo na samym początku gry jakoś ciężko będzie zdobyć kowadło. Tutaj możemy dać ładnie skrzyneczki.
Crafting i piec. Craftingi możemy umieścić w narożnikach, a nie na przykład przed wejściem, żeby zabierały po prostu miejsce. Dobrze, ale co z piecami? Możemy zastosować taką metodę lub gdzieś, gdzieś po prostu postawić. Nie mam pojęcia gdzie akurat, domek jest mały. Ale po jakimś czasie zacznie nam brakować miejsca w skrzynkach. Oczywiście nie róbmy nowych mebli, tylko przenieśmy to do domku. Yy, zacznie nam brakować miejsca w skrzynkach i już wam wszystko mówię. Na pewno nie naprzeciwko wejścia, ale na przykład tu w narożnikach stawiamy właz. I jeszcze bierzemy drabinki i tutaj możemy zrobić zejście do magazynu. I już wam mówię co do włazów. Jeśli mamy właz tak umieszczony z tej strony, nie robimy drabinek tak, bo po prostu będzie nam potem ciężko wejść. Będziemy musieli kombinować, lecz stawiamy drabinki naprzeciwko włazu. Wtedy śmiało. Jeśli jest zamknięty, otwieramy, wchodzimy i zamykamy, nie musimy kombinować. Oczywiście pamiętajcie, aby boki udekorować jakimś drewnem. Pod spodem może być magazyn. Właściwie nasz domek już jest chyba skończony. Ale co to, sam domek? Nie. Zajmiemy się właśnie zewnętrzną częścią. O co mi teraz chodzi? Możemy domek ogrodzić płotkami, ale po co? Chyba że ktoś chce. Bardzo fajnym wyjściem jest też zrobienie w ten sposób farmy. Bardzo miło będzie, jeśli wyglądamy przez okno i tu rosnące sobie zboże. Tutaj wylewamy wodę, a tu sadzimy coś. Jednak musielibyśmy taką farmę zrobić po obu stronach, ale raczej to jest niepraktyczne. Każdy wolałby mieć osobny budynek, może szklarnię, a zrobienie czegoś takiego. Poza tym, jeśli na przykład tutaj jest takie wzgórze, a na przykład tu byśmy mieli płotki, potwory bez problemu wejdą.
Okej. Ja myślę, że powoli będę kończyć. Poradnik miał wam na celu pokazać, jak zbudować domek, co zrobić, żeby on nie był brzydki. Yy, po prostu zastosować wiele rodzajów drewna, nie budować zwykłego kwadratu, lecz już jakąś... Ja zbudowałem bardziej skomplikowaną strukturę. Nie jest skomplikowana, ale... I, i co do wnętrza, nie powinno być ono tak zagracone, że mielibyśmy tylko jedną kratkę przejścia, lecz musi być trochę swobody. I nie możemy zrobić czegoś takiego. Akurat mam klocek dirta, że tu będzie na przykład osobny pokój. Będzie bez sensu. Chcemy iść do skrzynki, otwieramy drzwi, bierzemy, zamykamy. Jeśli mamy do, domek mały, nie stosujemy elementów pokoi. Jeśli mamy domek większy, możemy już coś takiego zrobić. Tymczasem ja dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego dnia. Polecam wejść na mój kanał, subskrybować, lajkować. Po prostu być na bieżąco, dlatego że będą pojawiać się poradniki. Nie tylko z budowania domku, już, już był z budowania domku, ale z innych różnych rzeczy. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Narka.